Na wstępie zaznaczam, że będę trochę marudził, ale o hodowli awokado też będzie. I ogólnie nie wiem, po co powstaje ten film, ale skoro już jest, to będzie mi miło, jak go obejrzycie. Cześć. Jest 10 kwietnia 2020, Wielki Piątek. I jeszcze na początku marca tego roku byłem przekonany, że właśnie dzisiaj będę kończył pakowanie, wieczorem spotkam się z przyjaciółmi i ruszymy w stronę Czarnogóry. Najbliższy tydzień będziemy spędzić w okolicach Kotoru, poznając lokalną kulturę, pijąc dużo alkoholu i oczywiście jeżdżąc na rowerach. Niestety wszyscy wiemy, jak sprawy się mają. Z przyjaciółmi można się spotkać co najwyżej online. Z jazdą na rowerze też trzeba ostatnimi czasy mocno uważać. No i w zasadzie tylko tego alkoholu jeszcze nam nie zabronili. Jeszcze się taki odważny nie znalazł, który by Polakom zabronił picia alkoholu, więc to będziemy mieli zawsze. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie zamierzam tutaj utyskiwać, że ojej, nie pojechałem na urlop, nie mogę jeździć na rowerze, bo zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że sytuacja jest ciężka dla wszystkich, dotyka wszystkich. Pewnie spora część z Was miała w najbliższym czasie, czy teraz być w Sanremo albo w finale. Do tego dochodzą kwestie, no mimo wszystko chyba istotniejsze niż jazda na rowerze, czyli kwestie ekonomiczne chociażby, tak? Ludzie się boją o swoją pracę, ludzie boją się o swoje firmy, firmy się zamykają. Ja sam prowadzę działalność gospodarczą, więc wiem, jak to wygląda, wiem, że nie jest lekko i to, że ktoś nie jedzie na urlop, czy że nie można sobie iść na rower, jest małym problemem w porównaniu z innymi. No ale nie o mojej pracy jest ten kanał i nie o mojej pracy jest mój blog, tylko jest o jeżdżeniu na rowerach, o podróżach szeroko pojętych, o łażeniu po górach. No i nie da się ukryć, że tworzenie kontentu rowerowego, podróżniczego czy lifestyle'owego w jakimkolwiek wydaniu no jest ciężkie, kiedy na rowerze jeździć nie można, a podróżujesz co najwyżej do Żabki za rogiem w ekstremalnych sytuacjach raz od czasu do Biedronki albo do Lidla. No i wygląda na to, że ten rok niestety jest już stracony w dużej mierze. Wiecie, dzisiaj szczytem rowerowych marzeń, szczytem marzeń w ogóle jest, żeby spotkać się z przyjaciółmi, walnąć jakiegoś wspólnego tripa po górach albo spędzić dzień na Enduro Trails, jeżdżąc po trasach, wypić piwo w bike barze i zjeść schabowego w Tulipanie. I na dzień dzisiejszy tego nie możemy robić. Dzień, w którym to nastąpi, już teraz w ciemno mogę nazwać najlepszym, najwspanialszym dniem tego roku. Zakładając oczywiście optymistycznie, że w tym roku to się wydarzy. Ale mam nadzieję, że tak będzie, no bo co tu dużo ukrywać, brakuje mi tego typu aktywności, a przede wszystkim brakuje mi tych ludzi, z którymi kontakt mam tylko przez Messengera czy przez telefon na dzień dzisiejszy.
No i brakuje mi też materiałów, które mógłbym publikować. Na blogu od czasu do czasu pojawiają się jakieś artykuły, które sam nazywam zapchaj dziurami, które no nie są tym, co chciałbym Wam pokazywać, o czym chciałbym dla Was pisać, ale na dzień dzisiejszy zbyt wiele innych możliwości nie ma. Żeby cokolwiek działo się na fanpage'u, żeby cokolwiek działo się na koncie na Instagramie, wyciągam jakieś materiały z lat poprzednich, z ubiegłego roku, czy jeszcze starsze. No i uznałem, że również Wam wypadałoby się pokazać, czyli widzom tego kanału. Wiem, że jest Was może w sumie z 5 osób, ale <laughs> cenię każdego, więc postanowiłem też nakręcić film na kanał, jakikolwiek by nie był. I nawet gdybym miał mówić o hodowaniu awokado. Chociaż tak naprawdę wsadzenie jednej pestki do szklanki z wodą ciężko nazwać hodowlą. To stwierdzenie jest zdecydowanie nadużyciem, natomiast z braku laku właśnie takim stwierdzeniem będę się posługiwał. Ogólnie hodowanie awokado wcale nie jest ani najdziwniejszą rzeczą, jaką zrobiłem podczas tej izolacji, ani najgłupszą rzeczą, jaką zrobiłem w tym czasie. Dość powiedzieć, że obejrzałem 365 dni na Netflixie. Ale jest jedną z niewielu, którymi można się pochwalić publicznie, które można pokazać i nie zostać memem, więc o hodowaniu awokado myślę, że jeszcze coś się pojawi, bo mam ogólnie taki pomysł, żeby zrobić z niego swoją maskotkę, maskotkę kanału, maskotkę bloga. Wiecie, nadam mu jakieś rowerowe imię, na przykład Danny MacAskill, i co jakiś czas będę Was informował, co u niego słychać. Chociaż biorąc pod uwagę moje podejście do roślin i to, jak wygląda sytuacja roślin w moim otoczeniu, jest duże ryzyko, że następny film będzie zatytułowany Danny MacAskill nie żyje. Przepraszam od razu Danego i wszystkich jego fanów. To nic personalnego, po prostu jako pierwszy przyszedł mi do głowy, jak się zastanawiałem nad tym tematem. Dobra, starczy tego pieprzenia. Tak naprawdę chciałem Wam powiedzieć, żebyście się trzymali. Mam nadzieję, że to szaleństwo się wkrótce skończy i spotkamy się na szlaku, czego sobie i Wam życzę. No i spokojnych świąt.